Na obozie będzie mocno, będzie grubo, będzie mocno. Mam zamiar zrzucić około siedem kilogramów w tydzień czasu.
Witajcie, moi drodzy. I kto by pomyślał, że tak to się wszystko zakończy. Widoczna kula podtrzymuje mi teraz nogę, której nie mogę postawić swobodnie na podłodze. Nie tak to wszystko miało wyglądać. Te zdanie powtarzałem mnóstwo razy na pięćdziesiątym obozie karate w Zakopanem. Nie tak to miało wszystko wyglądać. Widzieliście na początku, co się wydarzyło. Całkowicie zerwany Achilles na treningu podczas drugiego dnia obozu. To był piąty trening podczas kopnięć Maegeri, kopnięć do przodu. Postawiłem nogę do tyłu. O matko, potworny ból poczułem, trzaski, jakby coś pękało. W pierwszej chwili pomyślałem, że może podłoga się zarwała, ale jak może zarwać się podłoga, na której jest kilkucentymetrowa mata? Więc po ułamku sekundy stało się dla mnie jasne, co się wydarzyło. Coś się stało z nogą. Co się z tą nogą stało? Do czasu przyjazdu karetki nie wiedzieliśmy, nawet gdy karetka przyjechała, wciąż nie wiedziałem, co się dzieje. Dopiero po badaniach usłyszałem, że całkowicie zerwane ścięgno Achillesa. To w tym wypadku chyba jest najgorsza diagnoza, jaka może być. Bo w przypadku złamania trzy, cztery, pięć tygodni doszedłem do siebie, prawda? Przynajmniej tak, że mógłbym chodzić lub nawet wykonywać pracę kierowcy. Achilles? Diagnoza taka. Zszyty Achilles wewnątrz, na zewnątrz również szwy. Ja w tym momencie wrzucam Wam zdjęcie, jak wygląda moja noga. Dla osób, które nie lubią tego typu widoki, przerzućcie to od razu dalej. Tak wyglądała moja noga po zszyciu. No dwa dni po, po zszyciu, gdy zmieniany był opatrunek.
Po dwóch tygodniach od założenia szwów, szwy są zdejmowane, gipsowanie na cztery pięć tygodni, to już mamy siedem tygodni. Następnie po gipsie około cztery tygodnie do sześciu tygodni but walker. Zobaczcie, jak wygląda. I rehabilitacja. Trzy miesiące minimum. Ja mówię oczywiście o powrocie do zdrowia, żeby wykonywać pracę, żeby móc normalnie chodzić. Nie mówię o treningach karate. E, najbliższy obóz Zakopane to jest czerwiec. Zrobię wszystko, co mogę, żeby tam się pojawić i ćwiczyć bardzo lekko, ale to jest Achilles. Rekonwalescencja taka, żebym wrócił do, <coughs> do, do zdrowia, to jest rok czasu, żebym mógł ćwiczyć karate tak, jak chciałem. Wiecie, dlaczego tak się stało? Dlatego się tak stało, gdyż głowa chciała, ale ciało powiedziało nie. Gdy wróciłem po kilku latach przerwy do treningów karate, obiecałem sobie, obiecałem sobie również w domu, tutaj rodzinie, że nie będę ćwiczył mocno. Ale każdy, kto uprawia sport, bądź wykonuje rzeczy, które lubi w swoim życiu, wie bardzo dobrze o tym, że kiedy w moim przypadku wchodzisz na matę, jeżeli czujesz ten zapach, on jest specyficzny. Jeżeli masz naprzeciwko siebie kolegę, tak było w moim wypadku, pozdrawiam Cię, Łukasz, bardzo serdecznie. Jeżeli masz naprzeciwko siebie kolegę, który jest kilkanaście poziomów wyżej od Ciebie, który kopie szybciej, mocniej, sprawniej i chcesz mu dorównać, no to te wszystkie zapowiedzi sprzed treningu, będę ćwiczył lżej, słabiej, odpadają z głowy, tak? Ja chcę Ci dorównać. Ja nie idę po to, żeby ćwiczyć średnio, tak? No kto uprawia sport średnio? Średnio? Co, idę sobie na, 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 na grę w tenisa, mówię, ja dzisiaj sobie średnio podbijam. Nie, no chcę się zmęczyć, chcę podbijać dobrze, chcę w szatni, czy biorąc prysznic, pomyśleć sobie, kurczę, to był dobry trening, tak? Fajnie, poćwiczyłem dobrze. No i pamiętacie, co opowiadałem Wam w pierwszym filmie? Kiedy to mówiłem, że byłem na, na aksamitnej drodze do tego, żeby schudnąć. Gdy schudłem zresztą i biegałem i rozwaliłem sobie lędźwia. Dziś rozwaliłem sobie nogę. Mówię brutalnie o tym, tak? Czy to jest moja wina? Wiecie co? Minęło ponad tydzień czasu od tego. Zastanawiam się, czy to jest moja wina. Głowa chce, ciało nie może. Może ja właśnie tego nie potrafiłem zrozumieć. Może drugi raz właśnie ciało dało mi teraz do zrozumienia, że stary, masz prawie czterdzieści lat, jesteś zasiedziany. Te parę zdań, które tutaj złożyłem, no, można by było powiedzieć, co to ma wspólnego z dietą kierowcy. To są osobiste moje słowa. No właśnie nie. Gdyż zobaczcie, jest to również lekcja dla Was. Gdybyście chcieli zacząć jakiś sport, musicie wiedzieć, jak wielkimi kalekami jesteśmy.
To, że potrafimy sprawnie, nie wiem, na przykład na wsi pobiec do remizy, gdy wyje syrena, to, że potrafimy pójść na grzyby, zbierać grzyby i nie mieć w żaden sposób problemu z mięśniami, to nie jest to samo, co czynne uprawianie sportu, gdy się zasiedziało. Wiecie co, gdy byłem na serwisie kiedyś Mercedesa w Szczecinie, tam jest fotel do rehabilitacji. Bardzo drogi fotel, gdzie kierowca może sobie z niego skorzystać. Na wszystkie programy, które tam były, każdy program mnie bolał. Każdy. Wiecie, co znaczy bolał? To znaczy, że nawet jeżeli sobie ustawiłem program dla kierowcy, każde uciśnięcie mięśnia to był ból. Staje się tak dlatego, bo jesteśmy zasiedzeni. Poczytałem sobie na ten temat, że osoba, która trenuje sport, bądź nawet która ma podstawowe, mm, zagwarantowane podstawowe czynności fizyczne, nie odczuje bólu, bo jego ciało nie jest tak napięte i nie jest przede wszystkim tak zastane. Nasz, nasze mięśnie, panowie, panie, kierowcy, są zastane. W moim wypadku od bardzo mocnego treningu karate minęło siedem lat. Do obozu minęło siedem lat. Drugi dzień obozu, rozumiecie? Były treningi ciężkie, ale ja wytrzymywałem parę lat temu cały taki obóz. Nie z tą wagą tylko, wiecie? Nie z tą wagą. Co dalej? Rekonwalescencja mnie czeka. Dziś mam zmianę opatrunku. Za tydzień zmiana szwów. Poruszam się o kulach. Nie jest łatwo, wam powiem, nie? Czy jestem załamany? Pogodziłem się już z tym, powiem wam szczerze. Pogodziłem się. Cały obóz to był, może nie cały, pół obozu to był ból. W szpitalu spędziłem cztery dni. E, okropnie bolało, gdy puściły e, znieczulenia. Bardzo ciężko mi się wchodziło po schodach. Zaczyna boleć mnie już prawa noga, e, tylko dlatego, że ją obciążam. E, wróciłem do domu, od, od wczoraj jestem już w domu. Tu akurat mogę poruszać się do łazienki tylko i z powrotem, więc jest lekko, ale ja nie wyobrażam sobie tyle tygodni w domu teraz. Co z kanałem? Bo to Was na pewno interesuje. Kanał będzie. Kanał Dieta Kierowcy będzie. Powiem Wam, jak będzie to wyglądało. Będzie wyglądało to w ten sposób, że co dwa tygodnie wciąż będę rzucał Wam wagę, zdjęcia wagi, ale dziś przechodzę na tak zwany program, który się nazywa Nie chudnę, ale nie tyję. Już Wam tłumaczę, o co chodzi. Gdy parę lat temu, znowu wspomnę o mojej cudownej pani dietetyk, pani Patrycji, kiedy wysyłała, kiedy byłem na diecie, wysłała nam dietę świąteczną, wiecie, wigilijną. No bo bardzo dobrze o tym wiemy, że jesteśmy na diecie cały grudzień, ale przychodzą święta, pierożki, inne ciekawe przysmaki.
No i co tu teraz zrobić, żeby nie przytyć? No właśnie, i tak się nazywała ta dieta. Że w święta nie chudniemy, tylko robimy wszystko, żeby nie przytyć, żeby się zatrzymać. Zegarek, który mam na ręku, tak jak się tydzień temu Wam chwaliłem, ile tą kalorii pokazuje, podczas mojej rekonwalescencji pokazuje sześćset do ośmiuset kalorii w ciągu dnia. Przecież to jest kat- katastrofalnie mało spalonych kalorii. Nawet gdybym przyjmował ich tysiąc sześćset teraz, to znaczyłoby, że chodziłbym głodny, no to oznacza, że ja wciąż za mało wydatkuję energii. Znalazłem w internecie ćwiczenia związane z kulą. Znalazłem ćwiczenia nawet, gdzie jest wykluczona jedna noga. Niestety, próbując robić te ćwiczenia, okazuje się, że jednak napinam Achillesa tej nogi wykluczonej, nie? W następnych filmikach pokażę Wam, jakie ćwiczenia można wykonywać o kulach, żeby się zmęczyć. Na daną chwilę wróciłem wczoraj do domu, jeszcze tego nie praktykowałem. Dziś zadanie jest takie, abym nie przytył. Ile ważę? Nie wiem, bardzo ciężko jest mi się zważyć. Dziś ten odcinek pojawił się wyjątkowo w poniedziałek, a nie w niedzielę, z tego względu, że no wczoraj cały dzień wracaliśmy z Zakopanego, nie miałem materiału przygotowanego. Natomiast za tydzień na pewno pojawi się w niedzielę, ale bez wagi. Mimo że miną dwa tygodnie od poprzedniego ważenia, nie jestem w stanie zważyć się z gipsem. Będę miał gips zdejmowany w poniedziałek, postaram się wtedy wejść na wagę, nawet poproszę kolegę, który zawiezie mnie do szpitala, żeby, żebym się zważył wtedy. Zobaczymy, czy ja czasami nie przytyłem. Robię wszystko, co mogę, jem tak, jak mogę, żeby, żeby nie przytyć z powrotem. W domu będzie to dużo cięższe, aniżeli na przykład będąc na obozie bądź szpitalu, w którym, który bardzo serdecznie chciałem pochwalić, szpital w Zakopanem Tytusa Chałubińskiego, oddział ortopedii. Jeżeli jakimś trafem ktoś to ogląda, naprawdę bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, począwszy od lekarzom prowadzącym, przez pielęgniarki. Brawo, brawo, tak trzymać. Życzę sobie, żeby wszystkie oddziały i szpitale w Polsce tak wyglądały. Ta czystość, te fajne nastroje pielęgniarek, jedzenie nawet, które też nie było najgorsze, mimo że na zdjęciach tutaj może wyglądać to różnie, natomiast chleb był świeży, wędlina świeża, warzywa, owoce, obiady. Chyba mało tam robiłem zdjęć obiadów, ale uwierzcie mi, że bardzo pysznie. Cały mój pobyt w tym szpitalu oceniam dziewięć na dziesięć, to jest bardzo wysoko. Zawsze sobie ten jeden punkt zostawimy jeszcze. Mógł być Netflix na przykład, ale to są już takie żarty, nie? Oddział ortopedyczny w Zakopanem, mega, mega, mega.
I tak to, moi drodzy, wygląda. Jestem smutny, jestem, jest mi przykro przede wszystkim, nie? Jest mi przykro, że nie mogę wrócić do pracy, nie mogę dalej jeździć, muszę siedzieć teraz w domu, jestem uzależniony od innych osób, ale myślę, że to również jest temat godny kanału Dieta Kierowcy, żebyśmy jednak mierzyli siłę na zamiary. Jesteśmy, panowie, panie, zastani. Nie wolno w ten sposób ruszyć. To, to jest tak, jakbyśmy odpalili sobie samochód, który stoi przez dziewięć lat. Cieszymy się, że wow, odpalił, wsiadamy i jedziemy nim, tak? Dajemy mu tam buta. No przecież to jest logiczne, że za chwilę coś się zepsuje. I to nie za chwilę, za miesiąc, za dwa. W tym momencie zaraz coś się zepsuje. Trzeba to wszystko sprawdzić. Ale ja tego nie umiem. Ja tak nie umiem. To jest zaraźliwe od trenerów, czyli od, od mojego sensei, który sam wiem, że on nie potrafi ćwiczyć lekko. To tyle, moi drodzy. Ten odcinek wiem, że jest beznadziejny. W tym odcinku Wam tylko wyjaśniam, co się wydarzyło, co się stało. To jest szósty odcinek. Na tle tamtych pięciu odcinków ten wiem, że jest słaby, ale mimo, że ja wiem, co chcę powiedzieć, tak, bo ja się nigdy, tak jak tutaj mówią znajomi, że ja mówię płynnie, nigdy się nie motam, nie biegam po tematach, tak w tym odcinku wiem, że się to będzie ciężko oglądało, bo no nie wiem, co mam, nie wiem, co mam powiedzieć. Przestroga dla Was wszystkich na pewno. Drugi raz, zobaczcie, drugi raz. Biegałem, uszkodzone lędźwia, dziś Achilles zerwany. Co byłoby następne, gdybym wyleczył Achilles? Teoretycznie załóżmy, że dwa miesiące czasu to jest rekonwalescencji. Jadę w czerwcu na obóz i co dalej? Co, kręgosłup znowu? A może bark jakiś wybity? Może kolano? No, na kolano muszę teraz uważać. Dzisiaj dzieci rano do mnie mówią, że tata, chyba trochę przesadzasz, mógłbyś sobie pójść i to zrobić. No to jeżeli o dwóch nogach, jeżeli chodziłem i przy wadze stu trzydziestu pięciu kilogramów uszkodziłem sobie lędźwia, to co się stanie, gdy ja teraz będę skakał na jednej nodze? Gdy, gdy będę ją przeciążał. sto trzydzieści pięć kilogramów idzie na jedną nogę. Kulę troszkę odciążą, tak? Ale jednak uderzenie kolana, jednak yy, piszczel z przodu, mięśnie, które trzymają piszczel z przodu, to, to wszystko to może zaraz znowu, mówiąc bardzo brzydko, szlag trafić. To tyle, moi drodzy, co chciałem powiedzieć w tym odcinku. Podsumowując, jestem chory, no powiedzmy sobie wprost, jestem chory. Yy, leczę Achillesa, trzymam michę. Pamiętacie, co Wam mówiłem? Micha to jest siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent sukcesu. Micha. Więc trzymam michę.
Za chwilę będą ćwiczenia w tym tygodniu. Myślę, że w przyszłym tygodniu zrobię już film z ćwiczeń. Myślę, ponieważ mam też pomysły już na inne odcinki. Musiałem się troszkę, mówiąc kolokwialnie, przebranżowić teraz, gdyż miałem pomysł na około osiem dziewięć odcinków, gdy byłem sprawny. No w tym momencie, może nie to, że mam pomysł tylko na, tylko na trzy. Nie, w tym momencie mam, przebranżowiłem się na trzy inne odcinki, które będą związane już stricte z dietą kierowcą. Obiecuję Wam, że już nie będę Wam marudził, jak to źle się czuję, będąc połamany. Wracamy za tydzień już z powrotem do odcinków związanych stricte z tym, co na diecie można, czego nie można. Myślę, że te odcinki Was na pewno zaciekawią. Eee, jeszcze raz to powtórzę. Teraz najważniejsza jest Micha. To tyle, moi drodzy. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie lajka, suba, dzwoneczek. Udostępniajcie, komentujcie, hejtujcie. Już z tego, co patrzyłem ostatnio, jest chyba pięćdziesiąt pięć subów. To jest dużo dla mnie. Do miliona już niedaleko. A mówiąc poważnie, to udostępniajcie, komentujcie, hejtujcie i uważajcie na siebie przede wszystkim. Panowie, z dużą wagą. Jeżeli dla kogoś jestem motywacją, bo te pięć odcinków mogą motywować, to wychodząc z kabiny powoli sobie spacerujcie. Zacznijcie od powolnych spacerów. Mówię naprawdę do grubasów, typu sto dwadzieścia, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt kilogramów. Żadnych podskoków, bo skończycie tak jak ja. Cześć!